Kochani, witam Was ponownie. Mamy tą kolejną sesję i to będzie taka ostatnia sesja z tego cyklu Krew Jezusa i nasze dziedzictwo w niej. I też pokażę, w jaki sposób <clears throat> cieszyć się tymi i to wprowadzić takie w nasze osobiste życie. Ostatnim takim <clears throat> dziedzictwem to jest zwycięstwo nad szatanem poprzez przelaną krew Jezusa. Mamy zwycięstwo nad szatanem. Otwórzmy sobie Objawienie, Księga Objawienia. Pamiętacie, mówiłem tutaj o tych wszystkich kolejnych tych i to jest to ostatnie na temat zwycięstwa. 12 rozdział i przeczytamy 11 wiersz. A oni, kto to są oni? <laughs> Wierzący, halleluja. A oni zwyciężyli go, kogo? Szatana, przez krew baranka i przez słowo świadectwa swojego. I nie umiłowali życia swojego tak, żeby je obrać, lecz śmierć. Oni zwyciężyli go przez krew baranka. Zwycięstwo nad szatanem przychodzi tylko przez krew baranka. Nie inaczej. Przez słowo świadectwa swojego. I przez trzeci element. Nie umiłowali życia swojego tak, by raczej je obrać, niż śmierć. To znaczy, <clears throat> pamiętacie, co Jezus powiedział? Kto chce zachować duszę swoją, straci ją. Ale kto straci swoją duszę dla mnie, zyska, zachowa ją. A celem naszej wiary jest zbawienie naszej duszy. Halleluja. A więc krew Jezusa przynosi nam zwycięstwo nad szatanem. Gdy Bóg miał wyprowadzić swój lud z Egiptu, nakazał Mojżeszowi zabić baranka. Na rodzinę wziąć jego krew i pomazać nią odrzwia i nadproża domu. Mówiliśmy o tym. I ta krew miała chronić przed niszczycielem ich całą rodzinę i cały ich dobytek. W Nowym Przymierzu krew Jezusa położona na odrzwia naszego serca i odrzwia naszych rodzin ma taką samą moc przed szatanem i jego demonami i nas samych. Nasze rodziny, cały nasz dobytek może chronić. Ale coś wam powiem. Pamiętacie, kiedy się dzieliłem na temat Paschy? To ojciec rodzinę zbierał. I on jakby sprawował to, kierował tym. I teraz mówiłem też o tym, przypomnę to. Ta krew chroniła tylko posłusznych.
Nawet jakiś syn, którego ojciec bardzo kocha, by powiedział, a ja tylko zobaczę, co tam się dzieje, i otworzyłby drzwi, umarłby. Krew Jezusa chroni tylko posłusznych. Posłusznych Bogu Ojcu. Posłusznych Jezusowi, bo to jest Jezus ukryty w Słowie. Jezus jest pośrednikiem Ojca. Został posłany przez Ojca. I jest jedyną drogą do Ojca. A więc ta krew miała chronić przed niszczycielem całą rodzinę, cały dobytek. W Nowym Przymierzu ta krew potrzebuje być położona na odrzwia naszego serca. I coś wam powiem, każdy z nas decyduje, co tam wpuszcza. W jaki sposób. Co słuchasz, co przyjmujesz, w co wierzysz, jak żyjesz. To wszystko ma wpływ. Ta krew ma moc chronić też naszych rodzin. Kiedy ojciec jest osobą wierzącą w domu, prawdziwie wierzącą, to coś ci powiem. On będzie miał łaskę z nieba na podstawie tego słowa, aby doprowadzić rodzinę do zbawienia. Ale to ojciec musi być w porządku wobec Boga. Przede wszystkim ojciec. Wierząca matka może doprowadzić do wiary męża. To też jest zapisane w słowie. W jeden, jedyny sposób objawi naturę Jezusa. A więc i to doprowadza do tego, że ojciec zaczyna być wierzący. I Bóg daje głowie domu łaskę do sprawowania tego przywództwa polegającego na służbie, a nie na waleniu pięścią w stół i mówi, musisz zrobić tak, jak ja chcę. To tak nie działa. Tak nie działa Ewangelia. Tak działa szatan. Ten wiersz mówi też, że krew baranka, czyli Pana Jezusa, jest najważniejszą bronią do pokonania szatana i jego diabelskich dzieł w nas i w naszych rodzinach. W tej krwi jest ukryta moc zwycięstwa, zwycięstwa krzyża. Tam jest ukryta moc zmartwychwstania. Halleluja. Diabeł drży, kiedy my w walce przeciwko niemu używamy mocy krwi Jezusa. A więc naszym wyznaniem powinno być: dzięki krwi Jezusa Chrystusa zawsze mam zwycięstwo nad szatanem.
W jaki sposób możemy osobiście doświadczać ochrony krwi Jezusa? Boże Słowo daje nam tutaj cztery ważne klucze, które możemy zastosować. I te dwa pierwsze <clears throat> zobaczymy w liście do Rzymian. Trzeci rozdział. Od 21 do 25 będę czytał. A teraz, niezależnie od zakonu, objawiona została sprawiedliwość Boża, o której świadczą zakon i prorocy. I to sprawiedliwość Boża poprzez wiarę w Jezusa Chrystusa. Dla wszystkich wierzących nie ma bowiem różnicy, gdyż wszyscy zgrzeszyli i brak im chwały Bożej. Posłuchaj mnie. Adam był okryty chwałą Pańską. Boża chwała spoczywała na nim przed grzechem. Kiedy przyszedł grzech, chwała Boża odeszła od niego. Wszyscy potem zgrzeszyli i pozbawieni zostali Bożej chwały, czyli Bożej obecności nad swoim życiem. I dlatego są usprawiedliwieni darmo z łaski Jego, przez odkupienie w Chrystusie, którego Bóg ustanowił jako ofiarę przebłagalną przez krew Jego, skuteczną poprzez wiarę, nie poprzez uczynki, poprzez wiarę. Żaden twój ludzki uczynek nie może cię zbliżyć do Boga. To wiara w Jego słowo, w Jego obietnicę, wiara w dzieło krzyża, wiara w przelaną krew Jezusa otwiera drzwi łaski Bożej dla ciebie. I Bóg mówi, i kiedy ty przyjmujesz to, przyjmujesz słowo poprzez wiarę i stajesz się uczestnikiem, przez wiarę stajesz się posłuszny słowu. Bóg mówi tak, to jest mój sprawiedliwy. Jemu to wystarczy. On przyjął ofiarę i stara się według niej żyć. I moja łaska ma moc zmienić jego serce, uświęcić je, oczyścić je, wyposażyć je, udzielić mu. Skuteczną przez wiarę, dla okazania sprawiedliwości swojej, przez to, że w cierpliwości Bożej pobłażliwie odniósł się do przedtem popełnionych grzechów, czyli przed nawróceniem, przed nowym narodzeniem. Dla okazania sprawiedliwości swojej w teraźniejszym czasie, gdy On sam był sprawiedliwym i usprawiedliwiającym tego, który wierzy w Jezusa. Kochani, tutaj nie chodzi o to, że ty wierzysz w istnienie Jezusa. Diabeł też wierzy. Tu chodzi o to, że ty wierzysz w Jezusa, w Jego dzieło, w Jego życie, w Jego dzieło, w Jego naukę. I przyjmujesz ją i starasz się według niej żyć. Tu o to chodzi. Ja wierzę w Jezusa. Diabeł też wierzy i co z tego? Ja chodzę do kościoła. Ja mówię, diabeł też chodzi do kościoła i ludzie robią oczy. Ja mówię, bo gdyby diabeł nie chodził do kościoła, to kościół manifestowałby chwałę Boga i moc Bożego Królestwa na każdym spotkaniu.
Jest kilka tych kluczy, powiem o tym. Pierwszy klucz to jest wiedza o krwi. Potrzebujesz wiedzieć w swoim sercu, nie w głowie, w sercu. Mieć to osobiste objawienie tego, czego dokonał Jezus na krzyżu. Co go dokonało dla ciebie co się dokonało dla ciebie dzięki przelanej krwi Jezusa na krzyżu. Nie dla kogoś, dla ciebie osobiście. I coś ci powiem, potrzebujesz rozważać te rzeczy. Ja je rozważam 40 lat ponad. I ciągle coś odkrywam. Są pewne głębokości, którymi nieraz się dzielę. Nikt nie może zastosować efektywnie ochrony krwi Jezusa, jeśli nie ma takiego osobistego objawienia, co ta krew dokonała dla niego osobiście i co mu przyniosła. A to przychodzi tylko przez studiowanie i rozważanie słowa w modlitwie i z prośbą do Ducha Świętego o objawienie. Musimy wiedzieć, co krew dla nas już dokonała i co może dla nas wykonać w przyszłości. To jest pierwsze. Wiedza o krwi. Drugi klucz to jest wiara w to, co już wiemy. Nie można zastosować ochrony krwi, jeśli nie wierzymy w to, co mówi Boże Słowo o krwi Jezusa. Wiara sprawia, że przyjmujesz to i stosujesz w życiu. Dlaczego? Bo uwierzyłeś, więc stosujesz to. Wiedząc, że ona ci to przyniesie to, co obiecuje. Jeśli nie wierzymy całym sercem Bogu, czyli Jego Słowu, czyli Jezusowi, nie możemy liczyć na ochronę krwi Jezusa przelanej. To nie działa. Trzeci klucz to jest wyznanie naszej wiary. Widzimy to w Hebrajczykach 10:23. Trzymajmy się niewzruszenie nadziei, czyli tego, czego się spodziewamy. Nadziei, którą wyznajemy, bo wierny jest ten, który dał obietnicę. Trzymajmy się tego, co wyznajemy. Pytanie, co wyznajemy? Ogłaszanie z wiarą tego, co mamy we krwi Jezusa, tego, co ona uczyniła dla nas, osobiste świadectwo takie, tego, co może uczynić dla nas w przyszłości. To jest potężna broń przeciwko diabłu i jego dziełom. Pamiętaj i wiedz, sercem wierzysz ku czemuś, a ustami wyznajesz w to, co uwierzyłeś, po to, żeby to się zamanifestowało w świecie naturalnym, w twoim osobistym życiu. Ustami wyznajesz ku zbawieniu, ku ochronie, ku uzdrowieniu, ku błogosławieństwie jakimś. Ale najpierw musisz przyjąć i sercem uwierzyć. Jeśli sercem uwierzysz, nie będziesz wyznawać, nic się nie stanie.
Dlatego, że słowa nasze, one są nośnikiem. One są nośnikiem tego, z czym zostały posłane do sfery ducha i one tam tworzą coś. One stwarzają coś. Bóg w taki sposób stworzył wszechświat, a nas stworzył na swój obraz i podobieństwo i my ciągle tego nie rozumiemy. Boże Słowo mówi, życie i śmierć są w mocy języka. Jak kto go lubi używać, taki spożyje zeń owoc. Zastanów się, jakie słowa wychodzą z twoich ust. Czy to są słowa budujące wiarę, słowa taki budulec, taki wiary dla ciebie. Czy raczej porażki? To od ciebie zależy. Sercem musisz uwierzyć. A potem to, co masz w sercu, wychodzi przez usta i stwarza to dla ciebie. Czwarty klucz to całkowite panowanie Jezusa Chrystusa w naszym życiu. I ten klucz znajdujemy właśnie w Księdze Objawienia. A oni, czyli my, zwyciężyli go, szatana, przez krew baranka, słowo świadectwa swojego, nie umiłowali życia swojego, by raczej je obrać niż śmierć. Księga Objawienia łączy trzy klucze razem. Krew baranka, słowo świadectwa, miłość do Jezusa, czyli całkowite poddanie się Jezusowi. Kochani, dopóki Jezus Chrystus nie będzie całkowitym, osobistym Panem naszego życia, nie będziemy mogli skutecznie zastosować ochrony Jego krwi w każdej dziedzinie naszego życia. On musi być Panem absolutnym. Nasze życie musi być całkowicie w Jego ręku. Ja nieraz mówię tak. Czy nie lepiej zmienić właściciela życia? Czy nie lepiej w wierze poddać swoje życie temu, który z miłości do ciebie poszedł na krzyż i umarł za ciebie, żeby cię pojednać z Bogiem Ojcem? Żeby ci otworzyć drogę do miłości i do wiecznego życia z Bogiem Ojcem? Czy nie lepiej oddać życie takiej osobie? To chyba na logikę już wyraźnie mówi, że to lepiej, prawda? Nasze życie musi być całkowicie w Jego ręku, aby Jego moc, Jego krwi mogła skutecznie nas chronić. Nie bój się poddać całkowicie swojego życia Jemu. Zaufaj Mu i wierz. Diabeł, który jest śmiertelnym wrogiem naszej duszy, on nieustannie przychodzi do nas z pokusami tego świata. Nieustannie uderza na nasz umysł, na nasze emocje. Chce decydować o naszych decyzjach. Próbuje nam przynosić poczucie winy czy potępienia. Przychodzi z lękami, chorobami, zamieszaniem, troską. A Bóg Ojciec dał nam skuteczną broń i ochronę, krew baranka. Halleluja. Krew Jezusa Chrystusa. Potrzebujemy ją przyjąć, nauczyć się jej używać i zawsze zwyciężymy wroga. Zawsze.
Kochani, na zakończenie. Tak jak Izrael przed wyjściem z Egiptu był pod osłoną krwi baranka, tak i my możemy stale przebywać pod osłoną krwi Jezusa Chrystusa, chodząc po terytorium wroga. Oni też byli pod terytorium wroga i co? Chodzili pod osłoną krwi baranka paschalnego, a Bóg sam stał za tym i wróg się bał i Izraelitów. W każdej modlitwie, w której zmagasz się z wrogiem, powołuj się na moc odkupieńczej krwi Jezusa Chrystusa. Kiedy ja nieraz wstawiam się za innych ludzi, mówię do Ojca tak: Ojcze, nie dopuść, aby przelana krew Twego Syna za tą osobę poszła na marne. Nie dopuść do tego. Okaż miłosierdzie swoje, bo jesteś Bogiem miłosierdzia. Ogłaszaj też i proklamuj, co ta krew uczyniła dla Ciebie, co masz dzięki tej krwi, a zwycięstwo będzie Ci się manifestować w Twoim życiu. Halleluja. Na tym chciałbym skończyć, to jest krótka seria, 17 minut. <clears throat> Ale chciałbym, żebyśmy pomodlili się. Wiecie, to jest ważny cykl. Żyjemy, kochani, w takich czasach, <clears throat> w trudnych czasach, niepewnych czasach po ludzku. Wielu wierzących żyje w zamieszaniu, żyje w lękach. Wielu młodych ludzi nie widzi nadziei dla siebie w przyszłości. A wiecie, to jest i przez to otwierają drzwi swego życia na królestwo ciemności i diabeł szaleje po prostu w tym miejscu. Ma bardzo duży wpływ na ludzi, bardzo duży, bardzo niszczący wpływ. Dzisiaj psycholodzy i psychiatrzy mają tyle roboty z młodymi ludźmi. To jest straszne. To jest straszne. Tak nie powinno być. Ludzie, niektórzy wierzą w istnienie Boga, ale nie wierzą w Jego dobroć, w Jego miłość. Dlaczego? Oni się nie narodzili, oni nie mają w sobie życia Bożego. Tylko głoszenie prawdziwej Ewangelii, Ewangelii połączonej z przelaną krwią Jezusa Chrystusa. Za taką Ewangelią Jezus będzie potwierdzał ją poprzez znaki i cuda. To jest za mało, kochani, kiedy powiesz, wyznaj Jezusa jako Pana i już masz wieczny bilet do nieba. To tak nie działa. To tak nie działa. To jest skrót zapisany w Słowie.
Bo to, że Jezus jest Panem, to całe piekło o tym wie. Tu chodzi o to, żebyś przyjął osobiście. Ale Duch Święty najpierw, kiedy głosisz Ewangelię i pokazujesz, czy masz Boże życie w sobie, stań w prawdzie, czy masz to Boże życie w sobie, czy nie. Jeśli nie masz, to masz tylko religię martwą. A religia cię nigdy nie zbawiła i cię nigdy nie zbawi, więc jedziesz prosto do piekła. Taka jest prawda. Ty potrzebujesz się upamiętać i zmienić właściciela życia. Potrzebujesz oddać, jeśli słyszysz prawdziwą Ewangelię i widzisz dobroć Boga Ojca, co Jezus Chrystus dla ciebie zrobił, przygotował, to tylko głupiec zrezygnuje z tego. Ale najpierw on zobaczy, jestem zgubionym grzesznikiem. Jezu, ja potrzebuję Zbawiciela. I wtedy otwiera swoje serce, pokutuje za swoje grzechy, przeprasza, może przyjąć Ducha Świętego i wtedy Boża łaska przychodzi i zaczyna człowieka prowadzić. Kościół potrzebuje wrócić do głoszenia prawdziwej Ewangelii, a nie takiej lajtowej. Ja w tym miejscu jestem zły i jestem radykalny, bo widzę, ile zniszczenia przyszło do ludzi, ile zwiedzenia przyszło do ludzi. I niektórzy czują się oszukani przez takie głoszenie. Mówię to ostro, bo widzę owoce tego wszystkiego. To jest straszne. Oczywiście wszyscy za to odpowiedzą przed Bogiem, to jest sprawa oczywista. Potrzebujemy życia Boga dla siebie. W tych czasach nasze życie musi stać na skale, a skałą jest Jezus Chrystus, czyli Słowo Boga. Jezus to mówił. Kiedy czytacie Ewangelię, możecie zobaczyć, Jezus bardziej ostrzegał przed piekłem, niż mówił o niebie ludziom. Wiecie, do kogo On to mówił? Do wierzących Żydów. Bardziej ostrzegał przed piekłem. Kiedy czytamy listy Pawła, to są listy, które napominają, korygują, też zachęcają oczywiście, ale tam jest więcej napomnień i korekt niż zachęty. Wiecie dlaczego? Bo on to mówi do ludzi wierzących. On to pisał to do kościołów. A jak to dzisiaj wygląda?
Nie chcę wchodzić w to, dlatego że mnie to po prostu zbyt mocno boli i dotyka. Moim pragnieniem jest dzielić się z wami tym, co otrzymałem z nieba. Kiedyś Pan do mnie przemówił i powiedział: chcę, żebyś uwolnił swoje duchowe dziedzictwo, które ci dałem. Staram się to robić najlepiej, jak potrafię. Mam w planie jeszcze spisanie tego wszystkiego. Jestem w drodze. Ale dzielę się drogą do życia z Bogiem, do osobistego życia z Bogiem, że człowiek, ja uważam, że człowiek wierzący powinien być spełniony i szczęśliwy na tej ziemi, nawet chodząc po tej ziemi. Dlatego, że spełnienie i szczęście on czerpie od Boga Ojca przez Jezusa Chrystusa w Duchu Świętym, od relacji z Ojcem. Zachęcam was do tego, żebyście wracali do tego. Może żebyście to razem oglądali, żebyście dyskutowali na ten temat, dzielili się tym, jak to wygląda w waszym życiu. Ale zachęcam was do tego. Wyznanie wiary przynosi manifestację tego, w co wierzymy. Wracajcie do tego i nie pozwólcie się okraść. Ja wiem, jak to działa. Możemy być na cudownym nabożeństwie, słuchać cudownego słowa, być zbudowani bardzo mocno, a potem idziemy do rzeczywistości, w której żyjemy. Dom, dzieci, praca, zakupy, gotowanie, różne rzeczy w domu. Żyjemy na tej ziemi. Ale gdzieś ten fundament musimy zbudować i na to jest potrzebny pewien czas i oddzielenie. Pewna ofiara z nas. Musimy nauczyć się składać swoje ciała na ofiarę żywą, świętą i miłą Ojcu. Taka powinna być duchowa nasza służba. A nie Biblią po głowie wszystkich bić naokoło w cudzysłowiu i potem się dziwić, że nic z tego nie wychodzi, a jest wręcz odwrotnie. Ja wyznaję taką zasadę, jeśli w twoim życiu coś się źle dzieje, nie szukaj winnych na zewnątrz, szukaj winy w sobie, bo tam ją znajdziesz. Bo taka jest prawda. Niektórzy nie chcą tego przyjąć, ale taka jest prawda. Dobrze. <laughs> Pomódlmy się na koniec. Ja uważam, że nigdy nie za wiele dziękczynienia, więc podziękujmy Bogu Ojcu za wszystko, co dla nas zrobił, co robi, co jeszcze zrobi. Drogi i kochany Ojcze, dziękujemy Ci za tą ofiarę, którą złożyłeś ze swego Syna. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoje pragnienie mieć społeczność z każdym człowiekiem na tej ziemi, za Twoje pragnienie wyzwolenia każdej duszy z rąk diabelskich. Ojcze, niech to słowo, niech Twoje ziarno Twego słowa, niech ono wykona Twoją pracę w każdym otwartym i wierzącym sercu. I proszę Cię o taką łaskę dla każdego otwartego serca. Niech Twój Święty Duch, który jest sprawcą chcenia i wykonania, przypomina o tym, żeby to serce wracało na nowo, rozważało, chroniło i podlewało to ziarno. Tak długo, tak długo, aż zobaczy plon w swoim życiu. I kiedy zbierze ten plon dla siebie, niech stanie się błogosławieństwem Twoim dla innych. Niech tak się stanie w imieniu Jezusa. Amen. Błogosławię Was, kochani, na tej drodze. Oczywiście będą jakieś następne sesje, nie wiem jeszcze jaki temat, ale myślę, że z tym związane, dlatego że żyjemy w takich czasach, że to jest bardzo ważne i potrzebne dla ciała Chrystusa. Amen.